Zanim wybierzesz łóżko, zatrzymaj się na chwilę. Źle dobrana rama to pierwszy z 5 kosztownych błędów. Estetyka może kusić, ale to konstrukcja łóżka odpowiada za komfort i trwałość. Zwróć uwagę na solidny stelaż, najlepiej z elastycznymi listwami, dobrą wentylacją i możliwością regulacji. Nie daj się też zwieść samemu wyglądowi. Drewno jest trwałe i ponadczasowe, metal lżejszy i nowoczesny, ale często mniej stabilny, a tanie płyty meblowe mogą szybko się rozpaść. Kolejny błąd. Brak pojemnika na pościel, czyli gwarantowany bałagan. A łóżko z miejscem do przechowywania to po prostu wygoda. Wszystko masz schowane, ale zawsze pod ręką. I wreszcie, styl też ma znaczenie. Sypialnia to spójna opowieść, więc łóżko powinno wpisywać się w wystrój. Kształt, kolor, zagłówek, wykończenie – wszystko to wpływa na atmosferę i harmonię wnętrza. Jeśli chcesz dowiedzieć się, jak uniknąć tych pułapek i znaleźć łóżko idealne, napisz w komentarzu, jeśli interesuje Cię poradnik krok po kroku.